No dobra, no to słuchajcie widzowie, Rockstar jest oskarżony o kupowanie negatywnych recenzji. O co tutaj chodzi? Oglądamy lootboxy.
Powstaje symulator superbohatera. Dostaliśmy obszerny gameplay i informacje o grze Mind's Eye, a współzałożyciel studia oskarża Rockstar Games o przekupywanie influencerów, żeby mówili negatywnie o grze.
Okej.
Masa osób ostatnio rzuciła się na Battlefronta dwa. Gra przeżywa swoje all-time peaki, no i pojawia się coraz to więcej informacji, czy będziemy mieli Battlefronta trzy. No i czy ta gra usługa od PlayStation zostanie anulowana. To i wiele więcej w dzisiejszym materiale.
Ej, ładnie to wyglądało, ten Battlefront.
Zaczynamy. Na pierwszy ogień niech pójdzie Mind's Eye, gra, którą ostatnio trochę szerzej wam przedstawiłem. Jeżeli chcecie dowiedzieć się o niej coś więcej, to zapraszam do tego materiału, a jeżeli nie, no to na szybko wam powiem, że jest to tytuł, za który odpowiada Leslie Benzies, czyli były współzałożyciel Rockstar Games. Mind's Eye to jest gra mniej więcej na piętnaście dwadzieścia godzin z perspektywy trzeciej osoby. Budzą się tutaj oczywiście skojarzenia z Grand Theft Auto, z oczywistych względów, no i z Cyberpunkiem, ponieważ gra ma miejsce w takiej cyberpunkowej dystopii. Wszystkie
Eh, okej, ja bym powiedział G T A i e, być może jakiś e, Battlefield, no ale wiecie, no może no.
materiały, które teraz dostawaliśmy, wszystkie previewsy od content creatorów, którzy widzieli trochę więcej gameplayu, raczej nastawiały negatywnie. No i w końcu twórcy powiedzieli, że wyjdą przed szereg, że w końcu pokażą coś więcej. No i tak też na YouTubie pojawił się materiał gameplayowy, około sześciominutowy.
Ładnie, ładnie to wygląda.
Introducing Mind's Eye.
Ej.
Rozgrywka pokazuje trochę więcej miasta. Po mieście będziemy mogli poruszać się samochodem oczywiście, pieszo, ale również latać sobie dronem.
No kurde.
Na ulicach widać trochę przechodniów, widać trochę innych samochodów, które poruszają się po ulicach.
Wow.
Bym powiedział, że nawet w wielu momentach jest to zatłoczone. Dostajemy obowiązkowe sceny strzelanin i widać, że ten system strzelania
Ej, no na pierwszy rzut oka, sorry, ale to wygląda naprawdę dobrze. W ogóle to muszę zwiększyć jakość.
nie poprawił się za bardzo od ostatnich gameplay. Jak mówiłem wcześniej, będziemy mogli latać dronem i tego drona używać do pokonywania przeciwników. I tutaj też mówią o elemencie, o którym wcześniej nie słyszeliśmy, mianowicie w świecie będą pojawiały się takie oto portale,
Kosmos?
Via portals in the campaign.
które będą przenosiły nas do menu, z którego to wybrać będziemy sobie mogli tworzone przez społeczność lub tworzone przez twórców jakieś tory wyścigowe, jakieś strzelaniny i inne minigierki.
The fuck?
Mamy tu kilka ujęć czegoś, co bardzo mocno przypomina G T A Online, chociaż nie jest to wersja multiplayerowa.
This is the
Narrator tutaj mówi, że jest to Infinite Entertainment, czyli nieskończona rozrywka, a pokazuje właściwie sceny, w których strzelamy do N P C-ów, tak jak strzelamy w kampanii, tylko że mamy innego skina.
Ej, dobrze to... Fajnie. Takie minigierki.
Rozumiem, że koncept jest tutaj taki, że ludzie inni, inni gracze będą mogli tworzyć mapki i my będziemy mogli z tego miejsca, z tych portali to testować. Ale sami zobaczcie ten moment, w którym oni reklamują ten typ minigierek.
Okej.
Kreatorzy misji dają dostęp do asetów, których możemy używać do tworzenia różnych minigierek, różnego side
No i fajnie, ja już widzę, że są tutaj rzeczy stworzone na podstawie na przykład Red Dead Redemption dwa i czaisz, idziesz, strzelasz z jakiejś futurystycznej spluwy i nagle przenosisz się na dziki zachód. Czat.
contentu, ale wszystko, co pokazali, kończy się na tym, że strzelamy do wychodzących N P C-ów lub do wyścigu z checkpointami. Na Discordzie MindsEye pojawiła się też ciekawa dyskusja, w której wziął udział współzałożyciel studia Build a Rocket Boy.
A.
Wyszedł on tam trochę na buca, który nie widzi błędu własnej gry, a za wszystko obwinia innych, bo wyraźnie napisał, że content creatorzy, którzy wystawiają negatywne oceny grze, tak naprawdę są opłacani. I dał pewne aluzje, kto może za te recenzje płacić. Oczywiście w domyśle Rockstar Games. Nie muszę wam chyba mówić, jak głupie jest to zachowanie, bo zamiast przyjąć krytykę na klatę, zobaczyć, co można w grze poprawić, to łatwiej jest oczywiście oskarżyć kogoś innego, oskarżyć content creatorów o przekupstwo, tak? <laughs> Że oni biorą pieniądze za to, żeby krytykować ich grę. Ja sam stworzyłem materiał MindsEye, w którym nie byłem zbytnio pochlebny i mogę wam przysiąc, że pieniędzy od Rockstar Games nie zobaczyłem na oczy, także niepoważne jest to
Raczej polscy twórcy nie dostają pieniędzy od Rockstar Games, jeżeli ci kogoś opłacają. Umówmy się. Jeżeli Rockstar Games kogoś opłaca, powtarzam i podkreślam, jeżeli kogoś opłaca, to opłacają youtuberów, którzy mają, nie wiem, milion, dwa, pięć milionów subskrypcji, a nie sto dwadzieścia tysięcy. E, a tym bardziej z, tak, z tak niszowego kraju jak Polska. Bardziej chyba skupiają się na Stanach Zjednoczonych. E, ale powiem wam, że takie coś to jest m-, chyba zagrywka marketingowa, no bo to wiadomo, że to jest bzdura. No kto by, kto logicznie myślący uwierzy w to, że Rockstar Games kupuje, aby, kupuje ludzi, aby oni źle mówili o jakiejś innej grze, która kompletnie nie ma nic wspólnego z G T A sześć. Oprócz tego, że tam MindsEye założył, e, były tam twórca Rockstar Games. To się kupy nie trzyma. To jest tak zwany chłyt marketingowy. Wspomnieli o G T A czy o Rockstar, no i wiecie, jest to tarcie. G T A sześć jest na językach i będzie na językach wszystkich przez kolejne lata, także oni sobie zrobili dzięki temu taką reklamę.
zachowanie. No i nawet mimo tego, że pokazali trochę więcej tego kontentu, to nie jestem z tego zadowolony. Nie podoba mi się to, co widzę, nie potrafią mnie niczym zachęcić. Do tego tam content creatorzy mówili, że
You can't reason with evil. It won't stop until it's won or you kill it.
Okej.
tutaj optymalizacja trochę ssie, więc nie uspokaja mnie ten nowy materiał i po raz kolejny mówię wam, żebyście po prostu poczekali na recenzję, na opinię lub na jakieś streamy, zanim zdecydujecie się na zakup.
YouTube walczy z adblockami.
Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy był ogromnym hitem, ciężko temu odmówić sukcesu.
Jeszcze nie grałem, ale mam.
No i teraz twórcy pochwalili się jeszcze większym sukcesem niż był wcześniej, ponieważ sprzedało się trzy przecinek trzy miliona kopii, a w grę miesiąc po
Ale nie mam czasu. Hehe. Clair Obscur trzydzieści trzy. trzy przecinek trzy miliona. W grę powinno grać trzysta trzydzieści trzy tysiące osób. To już w ogóle byłaby jakaś masakra. Ale pięćdziesiąt jeden tysięcy graczy.
To jest całkiem niezły wynik, a all-time peak sto czterdzieści pięć tysięcy ludzi. Rzeczywiście mega, mega musi to być dobra gra, no skoro tyle osób w to gra non-stop.
premierze nadal bawi się sześćdziesiąt sześć tysięcy osób dziennie. I to tylko na platformie Steam, pamiętając, że gra znajduje się jeszcze w Game Passie.
Właśnie.
Jakiś czas temu randomowo natknąłem się na YouTubie na trailer cinematic gry Superhero Simulator. Od jakiegoś czasu symulatorów wychodzi na potęgę. Prócz takich popularnych symulatorów jak chociażby Farming Simulator, no to wychodzi masa gówno symulatorów.
Ej, fajnie to wygląda.
Symulatorów, które wyglądają tak samo, działają tak samo, ale nazywają się inaczej. No i skoro wychodzi już symulator myjki ciśnieniowej, który swoją drogą jest całkiem sympatyczny, no to dziwiło mnie, że przez tak długi czas nie dostaliśmy
O gościu, co to za super bohater, jak nóg nie robi? Widzicie, co on ma za... Co to, co to jest? To chyba będzie symulator chodzenia na siłownię superbohaterem. What the fuck is this shit?
nigdy Superhero Simulator, symulatora superbohatera. Przecież to jest y, samograj, to się samo sprzeda. No i trafiłem na kanał Mighty Raccoon i tutaj zaprezentował Cinematic Trailer Superhero Simulator oraz ostatnio Gameplay Trailer. Zanim jeszcze przejdziemy do tego materiału, to chciałem pokazać, czym ziomek się zajmował wcześniej. Jest to dosyć popularny kanał ziomka, który tworzył animacje, a później sprzedawał je w taki trochę clickbaitowy sposób, sugerując ludziom, że jest to materiał z filmu, który jeszcze nie wyszedł. Tak też mamy tutaj Thanosa versus Doktora Dooma, mamy jakiegoś Spidermana Reborn, czy chociażby jakiegoś Deadpoola w Avengers Endgame. No i jak zobaczyłem ten pierwszy cinematic, to miałem takie, okej, to jest całkiem ciekawy koncept, żeby zrobić coś w tym stylu, ale nie było tam za wiele gameplayu, tam były tylko scenki stylizowane trochę na Spider-Man Uniwersum.
Okej.
Na Steamie nie ma informacji o dacie wydania, ale jak sam twórca mówi, symulator superbohatera to gra o superbohaterach z otwartym światem, w której walczysz ze złoczyńcami i ratujesz życie.
No shit.
Ale bycie bohaterem nie jest darmowe, musisz pracować, płacić czynsz i przetrwać. Czy poradzisz sobie z obiema stronami życia superbohatera?
Dobre.
Pytajnik. Zatrzymaj napady, ratuj cywilów i walcz z przestępczością na swój sposób. Każdy bohaterski czyn odblokowuje nowe umiejętności. Zostań bohaterem, którego Goldpine, czyli to miasto, potrzebuje. Samo bycie bohaterem nie zapłaci ci rachunków, więc będziesz potrzebować pracy, aby przeżyć. Jeździ taksówką, smaż burgery lub znajdź inne sposoby na zarabianie pieniędzy.
<laughs>
Będziemy mogli tworzyć własnego bohatera, no i dbać o zdrowie, higienę, stan psychiczny i szacunek. Tak wygląda opis gierki na Steamie, a
Czemu takie coś jeszcze nie powstało? To ja się, ja się pytam, ja się pytam, czemu coś takiego jeszcze nie powstało? Przecież rzeczywiście, tak jak on to powiedział, to się samo sprzeda.
tak wygląda gameplay.
Okej, gameplay, no.
Wcielamy się w gościa, który jest takim Supermanem. Jesteśmy szybcy, możemy latać, silni, no po prostu y, jesteśmy totalnie overpower i walczymy z gośćmi, którzy prześladują miasto.
Okej.
Walczymy z jakimiś robotami. Graficznie to to nie wygląda najlepiej, ewidentnie jest grafiką stylizowaną pod komiksy.
No nie.
No i trochę to superbohaterowanie w tym gameplayu wygląda tak, że po prostu dostajemy jakiegoś alerta, lecimy na miejsce, kopiemy dupę kilku gościom i właściwie możemy wracać do domu. No i z tego opisu to nie wygląda jakoś mega dobrze. Dokładnie w takie coś mogliśmy się bawić chociażby w Spider-Manie dwójce. Tam też były alerty, tam też były sytuacje miejskie, na które musieliśmy interweniować, żeby uratować ludzi.
No, dokładnie.
Ale cieszy mnie, że w tym Superhero Simulator pojawia się ten twist w postaci normalnej pracy, którą również musimy wykonywać. Możemy trochę poczuć się jak Tobey Maguire, który musi wozić pizzę. Data premiery niestety nadal nie została ujawniona. Idziemy dalej. Na Battlefronta
Pizza time. Powiem tak. Uważam, że to jest fake. Skoro gość robił wcześniej zwiastuny, animacje, zwiastuny do rzeczy, które się jeszcze nie wydarzyły, to uważam, że ten zwiastun to również jest taka animacja, taka prowokacja. Takie mam wrażenie. Uwa- a chociaż ma to swoją kartę na Steam, także nie wiem, co o tym sądzić, ale coś, coś podejrzewam, że to, to może być jeden wielki fake. No ale zobaczymy.
dwójkę był całkiem spory hype w dwa tysiące siedemnastym roku. Niestety po premierze wszystko poszło do kosza, ponieważ E A zdecydowało się na wrzucanie do gry płatnych mikrotransakcji pay to winowskich.
Fuck you.
Gra dosyć szybko kopnęła w kalendarz i przez te lata no, miała tam kilku swoich oddanych fanów, ale
I bardzo dobrze. Te wszystkie osiem osób na pewno było zadowolone.
to już nigdy nie wróciło do poziomu z premiery. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, w maju, zbiegło się kilka momentów Star Warsowych, które mm, spowodowały, że Battlefront dwa zaczął wracać do życia i to potężnie. Nie dość, że był maj, czyli miesiąc Star Warsów, a do tego pojawił się fenomenalny serial Andor.
Ale zobaczcie, jak to wygląda. Uff. Pięknie.
Na Steamie gra notuje osiemnaście tysięcy graczy w jednym momencie, a na wszystkich platformach możliwe, że jest właśnie trzysta tysięcy graczy.
Andor, spoko.
To ogromne wyniki, sam nawet yy, wróciłem sobie do Battlefronta dwa. No ta gra, nie chcę jej obrażać, nie chcę być niemiły, ale jak nie podobała mi się na premierę, to siedem lat później, czy tam osiem lat później również mi się nie podoba, ale wam nie będę odbierał radości z gierki.
No, raczej.
Nawet aktor Andora powiedział, że no potrzebujemy Battlefronta trzy.
Ale to wygląda nieźle.
Dorastałem z Battlefrontem dwa, jestem weteranem od premiery. Miejmy nadzieję, że Battlefront trzy się ukaże. No i pytanie, czy się rzeczywiście ukaże. Już zgaduję, że w E A te garniturki pomyślały sobie, kur, ta gra ma trzysta tysięcy graczy w tym momencie, trzeba to jakoś zmonetyzować. A najlepiej, skoro jest taki hype, wypuścić trójkę.
Zbuduj zwycięski samochód Verstappena.
Ha, ha. Powiem wam, że ten gameplay wyglądał naprawdę nieźle.
Zacznij za jedyne
DICE teraz niestety pracuje, albo stety, nad nowym Battlefieldem, więc za szybko bym się gierki nie spodziewał, ale myślę, że ta popularność, która teraz się pojawiła, dała bardzo mocny cynk do zarządu Electronic Arts, że nie ma co się zamykać na kolejną grę F P S-ową w świecie Star Wars, bo na tym można ugrać pieniądze.
Dokładnie.
W sieci pojawiają się raporty, że tam w DICE niby myślą już nad kolejnym Battlefrontem trzy, patrząc na prośby fanów.
Będzie Mandalorian i Grogu, to wiecie, nie?
No i na Reddicie pojawił się taki wątek i niejaki Mats Holm, czyli producent Battlefronta dwa, przyznał, że sam chętnie zwołałby starą ekipę i zabrał się za tworzenie sequela.
Pomyślą jeszcze raz.
W tym miejscu jego entuzjazm się niestety kończy, ponieważ powiedział: nie sądzę, aby koniec końców Battlefront trzy miał zostać zapowiedziany.
No i proszę. O.
Rozeszliśmy się właściwie wszędzie. Kilka osób przeszło do Ubisoftu, niektórzy zostali niezależni, inni trafili do King Avalanche, Star Stables, Paradoxu, Starbreeze, Mojangu, żeby wymienić tylko kilka firm. Część wyjechała ze Sztokholmu, aby dołączyć do firm za granicą. Także nawet jeżeli Battlefront
Ci, co dołączyli do Ubisoftu, to największe wygrywy w całym, w całej branży. No nie?
trzy miałby powstać w E A, no to nie odpowiadaliby już za niego ci sami ludzie, co za dwójkę. Gry usługi PlayStation niestety chyba trzeba będzie zakopywać gdzieś głęboko pod ziemią, bo nie dość, że Concord się nie udał, to wszystko wskazuje na to, że Maraton również się nie uda.
No.
Nie dość, że Maraton wygląda średnio jako po prostu gra, to dodatkowo miał miejsce całkiem spory skandal dotyczący plagiatu prac artysty.
Tak, ten grafik, tak?
Teraz się mówi o tym, że Sony ucięło finansowanie kampanii marketingowej i bardzo możliwe, że tytuł zostanie przesunięty, a gdzieś na horyzoncie majaczy gra Fair Games, która na razie doczekała się tylko i wyłącznie cinematika, przedstawiającego trochę typ rozgrywki, jaki możemy mieć chociażby w The Finals, czyli save do ogołocenia i trzyosobowe zespoły.
Mhm.
Co do Fair Gamesów, no to ostatnio dowiedzieliśmy się, że założyciel studia Haven, Jade Raymond, opuściła firmę po fali negatywnych opinii.
No.
Teraz w sieci pojawił się podcast PlayStation Sacred Symbols, w którym mogliśmy usłyszeć, że najwyraźniej wersja pre-alpha była dystrybuowana za pośrednictwem P S N-u pod nazwą Projekt Hertz, umożliwiając niewielkiej grupie uczestników przetestowanie gry.
O, nie dała rady.
Według jednego z testerów gra nazywana jest jako połączenie Battle Royale'a z Extraction Shooterem i znajdują się w niej elementy gier takich jak chociażby Fortnite czy The Division. Założenia są takie, że gracz w trzyosobowych zespołach trafia na mapę i jego celem jest okradanie sejfów i pewnie im więcej sejfów okradniesz, tym masz więcej pieniędzy i wygrywasz grę. Ale są też na mapie inne zespoły, które mają dokładnie to samo zadanie. Patrząc na artykuł Bloombergu, opinie na temat Fair Gamesa nie są dobre. Pojawiają się takie przymiotniki jak nieprzyjemna w odbiorze, czy chociażby super toporna.
Kurde, pomysł całkiem niezły.
Także jeśli Fair Games nie zostanie anulowany, to ciekawy jestem, co z tego wyjdzie. Ciekawe, czy będzie hat-trick w wykonaniu PlayStation, jeżeli chodzi o nieudane projekty live service.
<laughs> Chyba będzie.